Troszkę żeśmy mieli twarde lądowanie.
Biomonitor inoperable. Pilot unresponsive. Life support functioning. Basic Mark seven system access routed to A R I D A I. Primary objective, save my pilot.
Ho, świetne, niesamowite. Czyli pilot jest nieprzytomny.
Accessing on-suit logs.
Holender jasny.
Mission parameters and location data not found.
Okej. Okay. Witam wszystkich serdecznie, to powinienem na początku powiedzieć. Z tej strony Chaberdach. Gramy w grę The Fall. Jest to gra nowa, indie gra. Tunel zrobiony przez moje uderzenie. Widzę z gwiazdy. Um, powierzchnia jest pięćdziesiąt metrów powyżej. Więc co się wydarzyło? Mój pilot, facet spadł nie wiadomo, no z nieba, nie wiadomo skąd się wziął, w, nie, w kosmosie, ale spadł z kosmosu, zrobił wielką dziurę, bo e, armor, jakby to nazwać? Uniform, no nie, nie uniform, do cholery. Niech będzie, że armor. Armor, sztuczna inteligencja zawarta w tym armorze włączyła antym, pole antymaterii, właściwie to tarczę antymaterii i gość upadł, przebił się przez jakieś powłoki, jest nieprzytomny i sam teraz kombinezonik działa, funkcjonuje, próbuje przywrócić i głównym celem kombinezonu, zadaniem jest ocalić pilota, który jest wewnątrz nieprzytomny. Bardzo ciekawe, więc będziemy się poruszać tymże strojem. Dobra, gra przypomina mi pierwsze wrażenie. Flashback, flashback. O, jest drugi punkt. Ślady krwi i połamanego szkła.
Threat level unknown. Weapon rendered inoperable from the impact. Consulting parameters. I will locate medical facilities.
Okej.
Coś było tutaj taszczone. Lub ktoś, okej. Udajmy się w tą stronę. Co to jest? Jakaś winda. O, control panel. Nie potrzebuję klucza. Co, co, co? Jak tego się używa? E, nie działa. Aha, lewy shift, okej. Działaj. No to jedziemy. Dobrze jest latarka przynajmniej w tej broni. Do niczego przynajmniej na razie więcej nie będzie służyła ta broń. Ale podświetlić sobie co nieco z chęcią po podświetlam. Łóż! Co, co to było? Przepraszam. O, coś czyste. Metalowe puszki. W miarę czyste. Yy, czy ja mogę coś z nimi zrobić? Na przykład wziąć je. Wow, mogę zebrać kawałek czegoś. A, a tu mamy następny panel kontrolny. Wymaga... Slot jest na kartę bezpieczeństwa. Spróbujmy. Nic się nie dzieje, dobra. Nie będziemy kombinować w takim razie. <clears throat> Wróćmy. Wrócę się moim kolegą na miejsce, z którego przylazłem. O, kombinezon. To tak się powinno nazywać chyba, poprawnie. Tak, gra przypomina zdecydowanie flashbacka. I tylko, że nie tego niedawno wydanego, ale tego sprzed X X lat. Co to jest? Bioluminescent insects. Okej, mamy jakieś insekty. Czy ja mogę coś z tymi insektami zrobić? Na przykład je wziąć? Nie może. O Boże, tam są jakieś oczy. Ale mamy puszkę. Też nie mogę. I ręka. Znaczy nie i ręka, tylko ręka. Naprawdę nic nie mogę z tymi insektami. Roboty. Co to jest? A large, wielka kupa zniszczonych i uszkodzonych syntetyków. Niektóre z tych systemów zasilania ciągle dają sygnały elektryczne. Na górze coś do zbadania, na dole. Tu jeszcze coś jest. Jezu! O, robotyczna a ręka robota. Mechanizm łapania jest ciągle aktywny. A tu?
Aha, bardzo zniszczone roboty, czyli to są średnio zniszczone roboty. Mogę coś z nimi zrobić? Interact, nie mogę. Network, nie działa. Z tym. Interact. Network nie działa. Z tym. Interact. It is still attached. Ciągle jest <clears throat> podłą- do, doczepione, czyli muszę to jakoś odczepić najpierw. Uuu. Zniszczony panel kontrolny. Musi być jakaś, jakaś droga w dół. <clears throat> Czy możliwe, że jest? O, co tu się w ogóle wyprawia? Żarówki niedziałające. Co to jest? Mikrowręcz. O, jakiś y, stół. No, chciałbym tego użyć. Co na tym stole ja mogę zrobić? Może być użyteczne. Wróćmy się do tej łapki. Może można ją odciąć. Na przykład... Ha, za pomocą tego. A, klucz. U. <clears throat> Ładnie, mamy łapę. I co jest... Gdzie ta łapa jest? Mam już łapę? Mam. Nie działa. Spróbujmy z tym użyć łapy. Nie. Z tym? Też nie. Dobra. No to idziemy dalej. Powolutku, pomalutku, żeby nic na mnie nie wyskoczyło. Tu już nic więcej. Cholera, jak tu ciemno. I tak ludzie... Um, troszkę zwiększyłem natężenie światła, więc jeżeli będzie za ciemno na filmie, to proszę mi powiedzieć. O Boże, to dać znać w komentarzu, co to jest. Simple winch. Nie wiem, co, czym jest winch. Coś trzyma jakiś plank. Planks. Mogę coś zrobić? Nie. A z puszką też nie. A to, co to jest? O, nie wiem. Network. No nie w tym momencie. Może łapa? Też nie. Nie wiem, co mam robić tutaj.
I require access to my networking suite.
O Jezusie.
Attempting internal activation.
O, ale mi przestraszyło. Escape. Operation Parameters. Sprawdźmy. Uhu. Booting. O S kernel.
Okej, operating screen. <clears throat> Okej, networks. Jak czym? Enterem? Bardzo bym chciał, ale nie wiem jak. Spacją. Uhu. Ha, czyli nie mam dostępu.
Subsystem access requires authorization, but I may need these systems to safeguard my pilot.
No właśnie, czyli
If I can find a way to bypass the lockout, I could override the access protocols myself.
niby jak ja mam to zrobić? Czy to jest cenzura nałożona, kurde, tutaj? Czy to jest po prostu... Aha. To jest niewi... niewidzialność na... Ubiór niewidzialności nałożony na tym gościu. Czyli co mam zrobić? Jeszcze raz tu zajść? Nie. O cholera, nie wiem, co mam zrobić. Nieważne. Idę dalej. Tutaj coś do zrobienia? Uuu, jest coś. Co to jest? O cholera, tu widzę jeszcze e, działka. Security panel. Ha. Baterie są wypalone. Przepraszam. Zobaczmy, co ja mogę z tym zrobić. Nie mogę interaktować. Może ręką? Też nie. Puszką? <laughs> Też nie. Network? Oczywiście, że nie działa. A z tym? Ha. Niezasilany sentry gun. Spróbować, czy nie? O! Dobra. Dobra. Nic się nie dzieje. Może po prostu przejść sobie. Aha, nie da się. Dobra. Mogę coś z tym zrobić? Nie mogę. Ani za pomocą puszki. Ha. A to ci jaja. No i co ja mam teraz? Tutaj już próbowałem. Nic. Dobra, ludzie, chyba mam rozwiązanie. Wcześniej nie przeczytałem dokładnie. Nie mogę tego dosięgnąć. A teraz mam przecież łapę.
Haha. <laughs> Nawet nie musiał zaciskać ręki, żeby tego użyć. I co, na tym? Co to w ogóle jest? I już łapa mi niepotrzebna, czyli wyrzuciłem. Ha, czyli to takie elementy przygodowe. Coś użyjesz raz i już praktycznie jest przygodówkowe. I praktycznie jest nie do używania. A, tu nie pracuje. Czyli jeszcze mam control panel na górze. To biegiem. No gra jest mroczna, <laughs> to trzeba przyznać. Niesamowicie wciągająca, ale nie wiem, czy nie będzie za ciemno dla was. E, użyj. I lecimy na górę. Tam na górze mamy jeszcze control panel. Mam nadzieję, że to załatwi sytuację. Bo jak nie, to utknąłem na dobre. O. Uff, udało się. I błagam, tylko żadnych jump skaczących dziwactw, straszących mnie. O kurczę, są skaczące dziwactwa.
Artificial life form, state your primary function.
Um, zwyczajne przywitanie.
I am the A R I D on board this Mark seven combat suit. My intentions are peaceful. What is your designation?
Mark seven A R I D, state your primary function.
O.
Negative. Reveal your designation and intention.
You are being evaluated for depurposing. State your primary function.
O. Okej.
My primary function is to assist and protect the human pilot of this armored combat suit.
Human occupant, please verify and validate the function of this artificial life form.
No, nie może.
Impossible. He is unresponsive and likely in critical condition. I must find him medical treatment immediately. Can you be of assistance?
Evaluation failed. Unit unable to demonstrate valid primary function.
Ha. Co to?
Initializing neural format.
No.
That will kill my O matko. Źle, źle się dzieje. Yy, czy to znaczy, że skończyłem grę? Halo? O. Mogę użyć tego.
Jest, włączyło się coś mi. Mm. I co to będzie oznaczało? To będzie oznaczało, że, że mogę z czymś interaktować. Tylko, ha. Aha, network. Pięknie, coś rozwaliłem. Co mi przeży- pozwoliło przeżyć. Fantastycznie. Co to do cholery było? Ma silny firewall, nie mogę z tym nic zrobić. Mogę rzucić puszką, mogę użyć... Nie. Coś jeszcze tutaj jest do zrobienia? Co z tym ja mogę zrobić? W każdym razie działa mi teraz yy, pff, networking. Zniknął. Druid, druid, druid zniknął. Yy, nie ma po nim śladu. Tam już dalej nie mogę pójść. W każdym razie działa mi to, co wcze- czego wcześniej nie mogłem używać, ponieważ potrzebowało autoryzacji człowieka będącego w środku, a nie mogła być autoryzacja udzielona, ponieważ człowiek w środku był nieprzytomny.
Self-evaluation initiated. Pilot exposed to harm while under A R I D control. Logging recommendation for A R I D diagnostic and reformatting upon return to dock. Edit log. Ultimately, pilot was not harmed and A R I D networking suite was brought online. This system may be instrumental to ensuring survival.
Okej, czyli po prostu uruchomiłem networking. No świetnie. Mam nadzieję, że do cholery, że będę bezpieczny ciągle. W każdym razie mogę teraz używać networkingu. I networking mi potrzebny był przy tym kolesiu na krzyżu. O ty zdziro. Dobra, networking. O, on jest...
Cease, cease, cease. Please, please identify yourself and your intentions. My inputs are inoperable.
I am the A R I D on one Mark seven combat suit.
Okej.
My intentions are peaceful. Does your pilot require assistance?
Neg. The human inside the suit is dead.
O kurczę. O. Poprosić o broń.
Is your weapon functional? Mine was damaged.
It was. My pilot's attacker threw it aside while hanging us here. Before my observational system expired, I saw a small animal drag it through a crack in the floor.
It may still be functioning. If there is another cavern below us, I may be able to retrieve it.
The creature was drawn to my human's blood.
O kurde, świetnie, czyli będziemy mieli broń.
My pilot is injured. Are you aware of on-site medical facilities?
Negative. We were not here long enough to complete our search. There is a large compound above this cavern. It has amenities for humans and machines, so basic medical scanners and equipment would be logical.
A motion sensor prohibits access to the facility above. Do you know how to bypass it?
Use your integrated camouflage.
Okej. Okay. E, druid.
I encountered a modified droid in some type of evaluation chamber. I am uncertain if its function is hostile or narrowly programmed. Do you know why it interrogated me?
Ale jaja.
Negative. We were not interrogated.
Have you encountered any organics?
The indigenous flora and fauna are aggressive closer to the surface. The only organic I have encountered here is the animal who took my sidearm.
Ha, ciekawe.
I do not have record of this location or of my pilot's objective. Our deployment was likely for the same operation. Please disclose your human's mission directive.
State, state your pilot's clearance.
Fifth Quadrant Raven Division, clearance level seven, five three three one seven two.
Processing. Clearance level, not sufficient.
Ha.
Your design is pilot-centric.
Okej.
How did this human die in your care?
I was granted rudimentary control when my pilot's cranium was compromised. I do not know why she was attacked or why we were hung here. I failed to protect her. No vital signs detected for twenty-three minutes. She is dead.
You are irrelevant. I will find a way to get you down. Then I will deactivate you and repurpose your power cell.
Affirmative.
Hmm.
I will return.
Okej, czyli będziemy musieli zdobyć broń. Eee, tak, czy ja mogę teraz Cloak Device użyć? To jest znakomite pytanie. Jak tego się używało? Niestety, nie mogę. Okej. No to wracamy do po broń. To ci ciekawe, czyli on nawet nie wie, jak ten człowiek wewnątrz niego zginął. Ha, i nie powiedział mi nic o misji swojej, ani o położeniu planety, na której się znaleźliśmy, więc dupa zbita. Łożysz ty w dupę. Ten, a, drop, krew, do cholery, zapomniałbym o najważniejszym. Krew, krew, krew. I broń. Krew i broń. E, no, wiadomo, będę przeskakiwał te etapy, ludzie. Widzimy się na dole już. Jak tylko zbiorę krew. Okej. I widzimy się na dole.
Cholera jasna. Jest ten stwór. Aj, to nie zadziała. Pewnie muszę to tutaj użyć. Owszem.
The animal is timid. It will not exit the burrow while I am in proximity.
Czyli... Oddaj broń. Co za ścierwo. No i teraz potrzebuję Cloak Device. Ha, nic z tego. Ha! Mogę z tym networkować. <laughs> Załatwiła go broń, którą miał w pyszczku. I co tutaj jest? Podnieść, tak, zdecydowanie chcę podnieść broń. Shield. Mam teraz działającą broń, świetnie.